Na skraju lasu jest mały domek, ma złote szybki i dach z orzeszka, a obok rośnie mnóstwo poziomek. Zgadnij, kto w domku tym zamieszkał. Nie koziołek, nie biedronka,
Lecz to ja, zając Poziomka.
Ogon, uszy, zęby dwa. Hej, Poziomka!
Hej, to ja!
Wiele zwierzątek jest w naszym lesie, niektóre znają tysiące bajek.
Lecz kto bajeczki najpiękniej plecie, powiedzcie szybko, jak się wam zdaje?
Nie koziołek, nie biedronka,
Lecz to ja, zając Poziomka.
Ogon, uszy, zęby dwa. Hej, Poziomka!
Hej, to ja!
Co dzień od rana cały las śpiewa, znam nawet kilku niezłych śpiewaków.
Lecz gdy kapusta zacznie dojrzewać, kto śpiewa ładniej od wszystkich ptaków?
Nie koziołek, nie biedronka,
Lecz to ja, zając Poziomka.
Ogon, uszy, zęby dwa. Hej, Poziomka!
Hej, to ja! Wiele odniosłem dotąd sukcesów, mogę wymienić wam listę całą. Kto przegrał wilka, kto zakpił z lisa, kto jest największym?
Samochwałą! Nie koziołek, nie biedronka,
Lecz to ja, zając Poziomka.
Ogon, uszy, zęby dwa. Hej, Poziomka!
Hej, to ja? To ja? To ja! To ja!